Cześć Wam, witam Was w nowym roku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać rzecz następującą. Czy wciśnięcie klawisza ARC podczas wykonywania pomiarów będzie wpływało na zniekształcenia nieliniowe. Ten film jakby dedykuję jednemu z youtuberów, koledze, który przez jakiś czas ze mną bardzo ciekawie, interesująco dyskutował. Natomiast w pewnym momencie, można powiedzieć wprost, obraził się na mnie, bo gdzieś tam w jednym z moich filmów usłyszał, że wspominam o jakiejś metodzie strojenia stereodekodera i odniósł to do swojej osoby jako przytyk. Natomiast ja Wam pokazałem w filmie wówczas, że bazowanie tylko i wyłącznie na amplitudzie i przeciwfazie, jeśli chodzi o strojenie stereodekodera, niestety nie jest prawidłową czynnością. Dostaję od Was wiele maili, wiele informacji. Część Was uważa, że moje filmy są wartościowe. Część może na wprost mi tego jeszcze nikt nie napisał, natomiast czytając różne fora, komentarze czasami pod różnymi filmami, część z internautów uważa mnie za osobę złośliwą, uważającą się za najlepszego elektronika w kraju i obraża się na moje sugestie, obraża się na moje komentarze, więc zanim pokażę Wam to, co jest tematem przewodnim dzisiejszego odcinka, no to niestety będzie jakaś tam pogadanka ogólnie o mojej osobie, o kanale i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, zasadniczo kanał powstał po to, żeby dzielić się z Wami jakąś moją wiedzą. Kanał powstał po to, żebyście Wy też dzielili się jakąś swoją wiedzą ze mną. W miarę możliwości to, co Wy mi przesyłacie, to, co mi mówicie, ja będę publikował. I tak jak wcześniej wspomniałem w jednym z poprzednich odcinków, sprawa ustawienia wskaźnika zera sygnału jest wciąż otwarta i pojawiły się nowe informacje. Postaram się nakręcić w miarę szybko film, w którym pewne rzeczy sobie wyjaśnimy. To jest pierwsza rzecz. Kanał powstał po to, żebym ja też się od Was czegoś nauczył. Dlaczego? Dlatego, że to, co ja umiem, to, co ja Wam pokazuję, to jest jakaś moja wiedza, doświadczenie nabyta przez kilkadziesiąt lat pracy w zawodzie, w różnych, nazwijmy to, gałęziach branży elektronicznej, automatycznej, mechanicznej.
trochę IT, więc to jest zbiór moich jakichś tam doświadczeń i wbrew przekonaniu wielu osób ja nie, przynajmniej nie staram się wywyższać. Jeśli wy to tak odbieracie, to jest mi przykro. Natomiast ja rozumiem pewne rzeczy. Kiedyś tam jeszcze interesowałem się dosyć mocno psychologią i niestety Polacy, ale może nie tylko Polacy oczywiście, mają coś takiego, że nie znoszą słów krytyki. W polskim słowniku i w polskiej mentalności nie istnieje coś takiego jak konstruktywna krytyka. Jeśli ktoś komuś zwraca na coś uwagę, od razu automatycznie uważa się, że jest to atak tej drugiej strony na tą osobę. Natomiast za granicą mentalność jest troszeczkę inna i podchodzi się do tego jako do tak zwanej konstruktywnej krytyki. Natomiast to, co ja robię, to nie jest krytyka, tylko zwracanie uwagi, podpowiadanie innym osobom, czy to poprzez komentarze pod filmami innych, czy poprzez jakieś fora internetowe. Natomiast, tak jak Wam mówiłem, przez wiele lat byłem moderatorem na Elektrodzie, w jednym z działów był to dział warsztat. Tak jak doskonale wiecie, głównie zajmuję się i zajmowałem się naprawą sprzętu pomiarowego, oscyloskopy, generatory, mierniki itd., itd. I z racji tego zostałem moderatorem. Starałem się nie ingerować na elektrodzie za mocno, nie chciałem być takim typowym moderatorem postrzeganym przez użytkowników, że na zasadzie nie użyj wyszukiwarki, temat poruszany 1000 razy, więc w moim dziale było dosyć luźno i nie czepiałem się jakichś tam drobnych błędów ortograficznych. Oczywiście dostawałem bardzo dużo zgłoszeń od użytkowników, którzy dostrzegali jakieś nieprawidłowości, ale to tak jak powiedziałem, bardzo często wynikało to właśnie z natury Polaka, że najlepiej się dopierdzielić, a nie daj Bóg, jak ktoś komuś wszedł na odcisk właśnie, że napisał stary, ale to nie tak, to powinno być inaczej. Więc słuchajcie, jeszcze raz, moje komentarze, moje pod filmami innych youtuberów, moje jakieś tam czasami posty na jakichś różnych forach typu Unitra, typu załóżmy na Facebooku jest forum takie powiedzmy o Radmorach, są z założenia traktowane jako atak na grupę tak zwanych wzajemnego wspierania się, bo to też jest patologia wielu forów, że powstaje pewna grupa użytkowników, którzy trzymają ze sobą, nazwijmy to, sztamę i każda osoba, która zwróci uwagę, która coś innego napisze, co nie jest po myśli tej grupy, no niestety zostaje równana z ziemią i od razu jest traktowana jako wspólny wróg, no i zaczynają się jak ataki. No i później, jak to się mówi w internecie i tak dalej, krąży, że Iksiński to jest buc i w ogóle najlepiej z nim nic nie ma wspólnego, najlepiej z nim nic nie mieć wspólnego, więc powtarzam jeszcze raz, nie obrażajcie się na moje komentarze. Ja bardzo chętnie czekam cały czas na sygnały z waszej strony, że z moimi filmami jest coś nie tak, że pojawiają się błędy. Ja się do błędów jestem w stanie przyznać. Ja bardzo chętnie mogę nawet zamieścić w jakichś tam kolejnych filmach sprostowanie. Moja struktura tworzenia filmów jest następująca. Zazwyczaj jest jakaś teoria i ja tą teorię na początku filmu próbuję Wam udowodnić poprzez pokazanie, poprzez wykonanie pewnych pomiarów. Pracując w branży laboratoryjnej, przemysłowej, naprawiając sprzęt laboratoryjny, przemysłowy, sprzęt typu generatory, mierniki i tak dalej, jestem zobowiązany do opierania się głównie na pomiarach. Przyrządy, które używam w pracy i w domu, w pracy są wszystkie certyfikowane, wszystkie są kalibrowane okresowo, mają świadectwa sprawdzenia, świadectwa wzorcowania i tak dalej, i tak dalej. W domu szkoda mi pieniędzy czasami, więc moje przyrządy, moje mierniki po prostu sam wzorcuję w oparciu o to, co mam w pracy. Więc powiedzmy, że jestem w miarę pewny tego, co mam, w miarę pewny tego, co Wam pokazuję, że to, co pokazuję, jest zgodne z prawdą. I teraz ta struktura filmów bierze się właśnie z tego, że jest jakieś zagadnienie, potem robię serię pomiarów, no i potem staram się wyciągać jakieś wnioski. Słuchajcie, jednym właśnie z takich przypadków jest kolega, który, tak jak mówiłem, na mnie się obraził. I jeszcze raz powtarzam, nie mam w intencji obrażać kogoś, więc w odpowiedzi na jego jakieś tam zarzuty chciałbym pokazać to, co z nim mailowo już potem na końcu korespondowałem, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, to co ja mu tam pod jego filmem podpowiedziałem, że według mnie tak się nie powinno robić. Ale wreszcie po prawie 10 minutach dochodzimy do dzisiejszego tematu odcinka, więc Zdaję sobie sprawę, że pewnie jak zwykle dostanę dużo łapek w dół, ale tak jak powiedziałem już wielokrotnie, ja swoje teorie, to co komuś tam piszę, opieram na pomiarach. Dla mnie pomiary, pomiary, pomiary to jest rzecz, na której ja się opieram. Oczywiście czasami te pomiary mogą nie być wiarygodne z różnych względów, na przykład nieodpowiedni przyrząd, uszkodzony przyrząd pomiarowy, bądź błędna metoda pomiarowa, bądź też błędne, logiczne <laughs> myślenie, jeśli można tak powiedzieć, błędne założenie, które doprowadzi do błędnych wniosków. Więc dlatego też między innymi, tak jak powiedziałem wcześniej, jeśli Wy zauważycie błędy u mnie, informujcie mnie o tym, bo rzeczywiście chciałbym, żeby te moje filmy były merytoryczne i wbrew pozorom tego, co właśnie ci ludzie z różnych forów o mnie myślą, to uwierzcie mi, że ja kontroluję to, co się dzieje na różnych forach, na różnych grupach, na YouTubie i tak dalej. I wbrew pozorom coraz więcej ludzi zaczyna pewne rzeczy robić podobnie tak jak ja mówię w filmach, czasami wręcz tak samo. No i czy to jest przypadek? Czyli z jednej strony kopie się mnie gdzie tylko można, a z drugiej strony jednak ta świadomość u niektórych wzrasta. Miałem dużo ścinek, jeśli chodzi o kondensatory elektrolityczne, o to, czy rzeczywiście one są takie złe. Natomiast widzę, że coraz więcej ludzi też na YouTubie pokazuje, że jednak te kondensatory robi własne pomiary. Nawet ostatnio pan Jacek Kawa w swoim ostatnim z filmów zaczął używać testera dokładnie tego samego jak ja. Mimo tego, że oczywiście on ma też mostki RLC, on ma z prawdziwego zdarzenia przyrządy, natomiast to, co ja mówię, do sprawdzenia tego, czy kondensator jest dobry, czy nie, wystarczy właśnie taki tester, jaki ja mam. To są ogólnie testery elementów elektronicznych, które mierzą przy okazji oczywiście rezystancję szeregową kondensatorów. Dobra, słuchajcie, 11 minuta minęła, więc przechodzimy do meritum. O co chodzi w tym całym, że tak powiem, zamieszaniu? Kolega na swoim kanale robił pomiary zniekształceń nieliniowych przy wciśniętym włączniku ARC. Trochę się spieraliśmy na temat, czy ten włącznik był wciśnięty, czy nie wciśnięty. Ja tam w kilku momentach w filmie zauważyłem, że to ARC było włączone i Jak to się mówi, czy to ma wpływ na zniekształcenia nieliniowe? Zgodnie z teorią działania układu ARC, układ ARC ma zniwelować nam, powiedzmy, że dryf temperaturowy i nie tylko głowicy, po to, żeby utrzymać stację na swoim miejscu, żeby ona działała poprawnie. Ten radmor jest włączony jakieś pół godziny, bo to tak jak Wam mówiłem zawsze, urządzenia, które ja używam, to zostało mi właśnie z przyrządów pomiarowych. Zanim zacznę regulować, zanim zacznę kalibrować i coś robić, one muszą się wygrzać. Tak jak Wam mówiłem wielokrotnie, napięcia w zasilacza w Radmorze płyną, więc oczywiście zimny radmor włączony na przykład będzie miał 39,5 V, jedno napięcie, 30, 17, nie wiem, 90 parę, drugie napięcie, po czym te napięcia będą stopniowo rosnąć i w pewnym momencie na jakiejś wartości się ustabilizują. Z reguły to 40 V to jest po 8 godzinach grzania rząd wielkości koło 40,5, czasami nawet trochę więcej. Więc sprzęt, zanim zaczniemy regulować, testować, musi się wygrzać. Dobra, czyli dlaczego ja tak koledze odpowiedziałem? Zobaczcie. Sytuacja taka, że radmor był po 5 minutach czy 10 od włączenia ustawiony na 0 detektora, było w zerze. W tej chwili słabo to widać, ale ono jest przesunięte lekko w prawo. Zobaczmy na zniekształcenia nieliniowe w tym momencie. Zniekształcenia nieliniowe. Zniekształcenia nieliniowe w tej chwili, zobaczmy, odkręćmy sobie trochę głośniej. Są na poziomie około 0,8%. Co się stanie, jak wciśniemy klawisz ARC? Zero detektora nam się ustawiło prawie po środku, a zniekształcenia nieliniowe są na poziomie 0,2-0,3%. Zobaczcie. Co się stanie, jak wyłączymy ARC i spróbujemy dostroić 0 detektora? Zobaczcie, zniekształcenia nieliniowe są około, ja muszę jeszcze troszeczkę poprawić, około 0,1 i czasami trochę mniej. Oczywiście jak troszeczkę głośność odkręcę, to te zniekształcenia, nie wiem czy widzicie, bo ten aparat ma problem z ostrością, ale jest około 0,1. Zobaczmy, jak wygląda to zero detektora w tej chwili.
Jest idealnie w zerze. O, poczekajcie, muszę Wam to pokazać. Jest idealnie w zerze, ARC jest wyłączone, zniekształcenia nieliniowe osiągnęliśmy około 0,1%. O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że właśnie ten układ ARC ma nam kompensować zmiany, powiedzmy, częstotliwości, tak, żeby stacja była odbierana cały czas, powiedzmy, że z taką samą jakością. Niestety, tak jak widzicie, radmor zimny będzie miał troszeczkę inaczej to rzeczywiste zero detektora, a po nagrzaniu, tak jak było widać, to rzeczywiste zero detektora przesunie nam się w prawo bądź w lewo. Oczywiście to nie chodzi o to zero detektora, tylko chodzi o to, że częstotliwość odbierana przez głowicę przesunie nam się delikatnie albo w prawo, albo w lewo, dlatego że zmieniło się chociażby napięcie warikapowe w jakimś tam stopniu. I to tak naprawdę mówię zero detektora, bo mi jest łatwiej to przekazać. Niestety czasami mam problemy z przekazywaniem w jasny sposób tego, co chcę, <coughs> przepraszam, <coughs> Wam powiedzieć. Więc niestety musicie sobie częściowo dopowiadać pewne rzeczy. Czyli reasumując, w momencie, kiedy robimy pomiary i radmor jest nienagrzany wystarczająco, bądź też gdzieś jest problem z którymś z stroików, to przy wciśniętym ARC my tak naprawdę nie wiemy, gdzie to realne, powiedzmy, że zero detektora, czyli ta częstotliwość odbierana jest, czy ona nie popłynęła trochę, mówiąc krótko, napięcie strojenia trochę popłynęło z różnych względów. Stroiki, układ po drodze stabilizatora i tak dalej, i tak dalej. To jeśli to napięcie rzeczywiste nam odpłynie w prawo bądź w lewo i przy wciśniętym ARC będziemy robić pomiar, to oczywiście ARC próbuje nam wrócić idealnie z tą częstotliwością tam, gdzie powinna być. Natomiast tak jak widzieliście na mierniku, to ma bardzo duże znaczenie na rzeczywisty pomiar tego zniekształcenia nieliniowego. Zobaczmy, no właśnie niestety tu jest trochę problem, że głębia ostrości jest taka, jaka jest, ale zobaczcie jeszcze raz na ten miernik, może będzie widać. Popatrzcie, Jak rzeczywiście niewielka odchyłka zera detektora powoduje zmianę zniekształceń nieliniowych. Zobaczmy. Może, żebyście wy coś widzieli, to ja wam będę mówił, jakie są odczyty na mierniku. W tej chwili mamy prawie 1%. Jedziemy na środek. Mamy około 0,1%. O, pojechałem za daleko. Tutaj mamy 0,1%. Tak naprawdę to ona jest tu. Nawet poniżej. Zobaczcie. Widzicie? I teraz jeśli przejedziemy dalej znowu, to mamy znowu prawie 0,1% zniekształceń nieliniowych. Czyli tak jak widać, to co tą teorię, jak to się mówi, chciałem przekazać koledze, to ma pokrycie w rzeczywistości. Także nie wiem, być może z tym włączonym ARC, może to jest dobry pomysł, natomiast tak jak widzieliście, nie mamy na bieżąco kontroli nad tym, jakie te zniekształcenia rzeczywiście są i wystarczy, że to napięcie nam jednak odjechało troszeczkę, ARC próbuje je wyregulować, żeby było idealnie tam, gdzie powinno być i strojąc filtrami na minimum zniekształceń nieliniowych, no niestety robimy błąd, dlatego że w momencie, kiedy wyłączymy ARC i ustawimy powiedzmy 0 w zerze, oczywiście tak jak powiedziałem, opieram się na wskazaniu zera detektora, żeby było łatwiej Wam mniej zrozumieć, wówczas te po prostu pomiary będą obarczone tak zwanym błędem pomiarowym, ale nie wynikającym z niedokładności urządzenia, tylko ten błąd pomiarowy będzie wynikał właśnie z logiki przyjętej podczas wykonywania pomiarów. Także w tym odcinku myślę, że to jest koniec. W kolejnym odcinku też pokażę Wam, czy to, co komuś też mówiłem o kwestii zestrojenia stereodekodera, czy ma rzeczywiście pokrycie w rzeczywistości, czy stereodekoder może wpływać na zniekształcenia nieliniowe. Także w dzisiejszym odcinku przepraszam Was za ten zbyt długi wstęp, ale jeszcze raz powtarzam po raz 64. Nie moją intencją jest kogoś obrażać. Nie obrażajcie się na mnie, traktujcie to jako pomoc starszego kolegi i Cieszę się, że pan Jacek Kawa w swoich filmach coraz więcej odkrywa, nazwijmy to, tajemnic. Pokazał nam, jakiej chemii używa do czyszczenia płytek. Pokazał nam ostatnio nawet w swoim filmie, jakiej chemii używa do mycia urządzeń. I tak jak zauważyliście, ja kilka lat temu, no może <laughs> kilka to jest zbyt duże słowo, nie wiem, 2-3 lata, może niecałe 2-3 lata, może to będzie rok, nie pamiętam w tej chwili, pokazywałem Wam mój sposób mycia urządzeń. I oczywiście pod filmem pojawiło się dużo łapek w górę, ale pojawiło się też dużo łapek w dół. I to jest to, co mówiłem, że niestety Polak, nie zgadzając się z kogoś jakąś tam teorią, od razu, jak to się mówi, wyraża swoje niezadowolenie, bądź też część Polaków wyraża swoje zadowolenie. Natomiast zazwyczaj jest tak, że najchętniej i najczęściej pokazywane jest niezadowolenie. Pod filmem dostałem dużo łapek w dół, dużo ludzi pisało, że to jest w ogóle głupota, że to jest w ogóle bez sensu. Ja, pokazując ten mój sposób mycia, mówiłem Wam, że taki sposób mycia był w pewnym z instytutów wojskowych, w których miałem przyjemność mieć bardzo krótkie praktyki i taki sposób mycia widziałem. Oczywiście on był troszeczkę inny, było mycie wysokociśnieniowe, potem było suszenie w specjalnych komorach. Ja troszeczkę to zmieniłem pod tytułem mycie w wannie, suszenie, osuszanie sprężonym powietrzem, dosuszanie albo w tak zwanym piekarniku, albo na wolnym powietrzu, na słońcu, ewentualnie gdzieś przy kaloryferze. I tak jak powiedziałem, ten sposób się sprawdza. Musiałem długo czekać, aż pan Jacek Kawa uchyli rąbka tajemnicy, jak on pewne rzeczy robi. Tak jak powiedziałem, dzieli się coraz chętniej tą wiedzą. Być może zauważył, że człowiek nie jest wieczny i trzeba się podzielić tym, co się wie. Może to komuś pomoże i chwała mu za to. Czekam jeszcze z utęsknieniem, jak opowie, czym zabezpiecza potencjometry. No bo jak on je rozbiera, jak on je, jak to się mówi, składa, to już się pochwalił i pokazywał wielokrotnie. Natomiast pozostaje sprawa potencjometrów, które mają wytarte ścieżki i właśnie to, czym zabezpiecza te swoje potencjometry. Jeden ze smarów, których Wam pokazywałem w tej dużej strzykawce, to jest chyba dokładnie ten, który on używa, bo kiedyś przez ułamek sekundy w jednym z jego filmów udało mi się podejrzeć, co on używa. Bardzo drogi smar, kosztował chyba w granicach, nie pamiętam, 60 czy 70 zł. Używam go i ja, ale jest oczywiście tańsza alternatywa, o której być może sobie kiedyś poopowiadamy. Także słuchajcie, kończąc, nie obrażajcie się. Tak jak widać, to co próbowałem komuś podpowiedzieć, ma pokrycie w rzeczywistości, co Wam w tej chwili pokazałem, czy nie pokazałem w sumie. Wiecie co, już człowiek już zgłupiał. No to sprawdźmy jeszcze raz. Odjedźmy z częstotliwością troszeczkę. Tak. Odkręćmy tą głośność, bo już w końcu widzicie, tak się zafiksowałem, że... No dobra, mamy około 0,1%. Wciskamy układ ARC, zobaczcie. I mamy 0,3%. Wyciskając układ ARC i ustawiając 0 detektora, możemy mieć poniżej 0,1. Już nie chce mi się teraz precyzyjnie super wstrajać. No ale tak jak widzieliście, 0,1, 0, trochę mniej czasami, w zależności od tego, jak super precyzyjnie ustawimy sobie to 0 detektora. Tak jak widać, 0 detektora jest w zerze, ARC jest wyłączone. Dobra, słuchajcie. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Obyśmy się, że tak powiem, w zdrowiu gdzieś tam spotykali, obyśmy wymieniali swoją wiedzę, informacje. Tu oczywiście żarówka jest spalona, spaliła się niedawno, jeszcze nie zdążyłem jej wymienić. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku Wam życzę i do kolejnego odcinka. Cześć, trzymajcie się.